Tutejsi mówią, że w nocy słyszą jego łkanie. Nie wiem, czy to prawda, ale rano zawsze jest na podłodze kałuża.
Rozumiem.
Co rozumiesz? Przecież to kawał zardzewiałego żelastwa. Takie rzeczy nic nie czują.
Stare legendy mówią, że miecz samuraja przechowuje część jego duszy. To by tłumaczyło te łzy. Jeżeli macie ochotę, to możecie zostać tu na noc i sami się przekonacie. Muszę zamknąć muzeum, więc wyjść będziecie mogli dopiero rano.
Bardzo dziękujemy. To miło z pana strony, ale chyba będziemy musieli odmówić.
Dzięki, z przyjemnością.
Co?
Jasne.
Dobrze, więc do zobaczenia rano. Może otworzę wcześniej. Wygląda na to, że interes zaczyna się kręcić.
Te, ty naprawdę chcesz tutaj zostać i gapić się na miecz przez całą noc?
Pewnie, nie mogę się doczekać.
E, ty żartujesz, prawda?
Hmm, będzie fajnie. To prawdziwy płaczący miecz. Nieczęsto go można zobaczyć.
Dobra, chyba masz rację.
No to fajnie. No, usiądź. To może trochę potrwać.
A? To burza?
Nie, to mój brzuch. Nie masz czegoś do jedzenia?
A! No niby skąd? Przecież jesteśmy zamknięci.
Ale bym zjadł podwójnego cheeseburgera.
Trzeba było pomyśleć wcześniej. A? Co to było? E, chyba zaczyna płakać. E, a?
Hmm. Wiesz co, Morty? To chyba nie ten miecz płacze.
No więc co, nieszczelna rura?
Nie, tu ktoś jest.
Jakaś inna osoba, tak?
A, a.
A, tu jest duch!
Powiedziałeś duch. To musi oznaczać, że mnie widzisz.
Trudno cię nie zauważyć.
Nie lubię płakać. Przynajmniej publicznie.
Nie mieliśmy zamiaru cię szpiegować. Wszyscy mówią, że to ten miecz płacze. Przepraszamy.
Jestem Mosuke. A wy?
Ja jestem Jo, a to mój kolega Morty.
E, witam.
Dlaczego tak mu się trzęsie głos?
Nasz Morty trochę się boi duchów.
Może ma rację. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym?
E, coś ty. <laughs>
Lepiej z nami nie zadzieraj, albo będziesz się musiał zmierzyć z Amidamaru.
Znacie Amidamaru?
Trochę. Ale przyszliśmy tutaj dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Raczej niełatwo go rozgryźć.
Amidamaru był największym wojownikiem, jakiego znałem. I ja go zniszczyłem.
Jeżeli ty go zniszczyłeś, to pewnie byłeś bohaterem.
Było dokładnie na odwrót. To, co zrobiłem, było straszne. I nigdy sobie tego nie wybaczę.
Co? Przecież to był zabójca!
Nigdy tak nie mów!
Eee!
O, wszyscy mówią tutaj o mieczu groźnego wojownika Amidamaru, ale nie mają pojęcia, jak było naprawdę.
A, wiedziałem, że jest druga strona medalu. Ale co się naprawdę wydarzyło? Opowiedz nam prawdziwą historię o sobie i Amidamaru. Wiem, że to trudne dla ciebie, ale proszę, powiedz nam wszystko, co wiesz.
Dobrze. Byliśmy samurajami i przyjaciółmi. Nasza więź była mocniejsza niż stal, z której robiono najlepsze miecze. Poznaliśmy się, kiedy byliśmy dziećmi. Byliśmy mniej więcej w waszym wieku. Walczyliśmy razem w wojnie prowincjonalnej i często ratowaliśmy sobie życie. Przysięgliśmy sobie wieczną lojalność. Wiele lat później, kiedy byłem mistrzem w kuźni mieczów, zostaliśmy wezwani przed oblicze króla.
Wykuwasz doskonałe miecze, jesteś najlepszym wojownikiem, a ja jestem po prostu największy. <laughs> Wiem, że to brzmi jak największe zarozumialstwo, ale nigdy nie potrafiłem kłamać. Tak czy owak chcę, żebyście obydwaj dla mnie pracowali. <laughs> Będziecie bardzo bogaci.
Byliśmy zaszczyceni, że możemy razem pracować dla tak potężnego człowieka. Dopóki pewnej nocy król poprosił Amidamaru na spotkanie w cztery oczy.
Mosuke jest bardzo utalentowany.
Nie ma sobie równych.
Zrobił mi najlepszy miecz w całym królestwie. Ale ponieważ jest tak wspaniały, to zaczynam się martwić. A co, jeśli zrobi jeszcze lepszy miecz dla kogoś innego? Muszę mieć pewność, że to się nigdy nie zdarzy, tak więc... Tak więc rozkazuję ci go zabić.
Samuraj musi być posłuszny swojemu królowi, ale musi również dotrzymywać przyjaźni, więc Amidamaru miał ciężki orzech do zgryzienia. Spotkaliśmy się potajemnie. I tak mi się odwdzięcza za moją ciężką pracę? Cóż, nic nie możemy na to poradzić. Więc musisz zrobić to szybko i mieć to z głowy.
Nie, Mosuke!
Heh?
Nigdy nie wypełnię tego rozkazu.
Nie wolno ci. Jeżeli odmówisz, będziesz skończony.
Jesteś moim przyjacielem. Wolę sam zginąć, niż zrobić ci krzywdę.
Wiem, co możemy zrobić.
Hmm?
Zrobię ci nowy miecz. Najszybszy i najpotężniejszy, jaki kiedykolwiek powstał. Będziesz niepokonany!
Dobrze.
Przyniosę go tutaj jutro, tuż po zachodzie słońca.
Będę na ciebie czekał. Daję ci moje słowo.
Tamtej nocy i większą część dnia wykuwałem miecz światła.
I co potem?
Chciałem, żeby ten miecz był idealny. Spędziłem dodatkową godzinę na polerowaniu ostrza. Kiedy poszedłem na spotkanie, żołnierze już tam byli.
Albo nam powiesz, gdzie jest Mosuke, albo zginiesz.
Nie powiem wam! Uprzedzam, że będę się bronił, jeśli nie zaatakujecie.
Wykończyć go!